Dzień dobry, jestem Marcin Grodzki. Chciałbym zapytać mojego dziadka, jak było u niego w szkole. W jakich latach chodziłeś do szkoły?
Chodziłem do szkoły podstawowej w latach 1951-57. Była to końcówka lat 50.
A ile dzieci było w twojej klasie?
W mojej klasie było 12 osób. Było połowa chłopców, połowa koleżanki, dziewczyny.
A jak wyglądała twoja szkoła?
Otóż ja chodziłem najpierw do szkoły podstawowej gminnej, dużej, w której ogólnie było 200 osób. I tam były klasy większe. To był budynek duży, była to szkoła siedmioklasowa. Siedem klas to była taka zasada, że kto ukończył, to miał podstawowe wykształcenie. To tak jak w Niemczech jest Grundschule. Co więcej, tam chodziłem do klasy trzeciej, czwartej i piątej. A później przeszedłem do szkoły, która powstała w mojej rodzinnej wsi, Grodzkie Nowe. W tej wsi nie było budynku dla szkoły samodzielnie, tylko szkoła mieściła się w mieszkaniach prywatnych, w domach prywatnych. I moja klasa w pierwszym roku, gdy tam byliśmy w klasie szóstej, to mieściła się w mieszkaniu mojego wujka, Bolesława.
Dobrze, a jacy byli nauczyciele?
No, byli bardzo sympatyczni, lubili nas, często z nami grali w piłkę siatkową. Również nawet były takie zabawy, no, zręcznościowe, w palanta graliśmy nawet z nauczycielami, z panami.
A bili was?
No, zdarzyło się kiedyś, że łapę dostałem. To znaczy linijko tak buch, buch.
A jakie mieliście tornistry?
Większość kolegów, chłopców, to miała tornistry z desek, z klepek. Takie kasty, małe kasty takie. I w nich nosili książki. A niektórzy chłopcy mieli uszyte z materiału, a dziewczęta to miały torby uszyte z materiału. Nie było plecaków wtedy. Absolutnie. I ciekawostką jest również, że chłopcy niekiedy robili takie zawody, bójki. Bili się tornistrami.
Tornister w tornister. Nie chłopiec, nie kolega kolegi, tylko tornister w tornister. Który jest mocniejszy, ten wygrywał.
A w co bawiliście się w przerwach?
W przerwach najczęściej bawiliśmy się w chowanego, więc wszyscy się chowali, a jeden poszukiwał. I tak się zdarzyło, że kiedyś poszliśmy do stodoły mego wujka, bo on pozwolił nam się bawić, i jeden kolega gdzieś spadł głęboko w siano, w słomę. Szukaliśmy go całą lekcję i byliśmy zwolnieni przez pana kierownika. To była dla nas frajda.
A czy były kółka zainteresowań?
Było jedno w zasadzie sportowe. Taki SKS, taki, no jak to się nazywa, sportowe kółko, no. Uczestnictwo było po lekcjach, rozgrywki jakieś tam między klasami były czasami.
A jakie miałeś oceny?
No, będę nieskromnym. Powiem, że miałem oceny dobre i bardzo dobre. Dostatecznych w szkole podstawowej nie miałem.
A jak chodziłeś do szkoły, czy chodziłeś wtedy na piechotę, czy autobusem, czy rowerem?
Otóż gdy chodziłem najpierw do tej szkoły gminnej wielkiej, to chodziliśmy w lecie i wiosną pieszo, wszyscy koledzy, szliśmy w kilka osób, a zimą to mój ojciec albo kolegi ojciec odwoził nas koniem sankami, bo ja miałem 4,5 kilometra do szkoły. To było bardzo daleko. Mieszkaliśmy na kolonii, to jest oddzielnie od całej wsi. A później, gdy była szkoła w mojej wsi rodzinnej, to już był tylko 1 kilometr, to był spacer. 1 kilometr to 15 minut.
A jaką najweselszą przygodę pamiętasz ze szkoły?
No chyba jak ten kolega nam się schował w siano i szukaliśmy go, musieliśmy wyrzucić połowę siana z sąsieku. To była robota, zmęczyliśmy się, ale kolegę z dziśka znaleźliśmy. On był też zadowolony.
No, dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Dziadek, w jakim przedszkolu chodziłeś?
Ja nie chodziłem do żadnego przedszkola, bo wtedy nie było na wsiach przedszkola. Ja się tylko w domu uczyłem, mnie uczyła matka i ojciec. I poszedłem od razu do klasy trzeciej szkoły podstawowej. To było ewenementem. Między innymi dlatego, że byłem chory na nogę.
Ale czy jak dziadek chodził do przedszkola, to tam było jedzenie?
Bartuś, nie było przedszkola i nie było jedzenia. Owszem, przynosiliśmy sami jabłka, bo kolegów się poczęstowało, a niekiedy kanapki albo bułki chodziliśmy kupować do sklepiku takiego szkolnego. To było. Ale to nie było przedszkole, to było w szkole podstawowej już.
A czy w klasie trzeciej w szkole podstawowej było fajnie?
Bardzo fajnie, bardzo wesoło, ale na przykład było mało sprzętu sportowego. Były 3 piłki tylko i stojaki do skoków wzwyż. No i takie słabe boisko. Tyle ci powiem.
A czy na boisku była trampolina?
Nie, nie było trampoliny, Bartek. Na boisku była tylko trawa i bramki do piłki nożnej. No, była również taka jakaś możliwa trawa, gdzie były słupy do piłki siatkowej. To była cały obiekt taki prosty, bardzo skromny.
A kto był najlepszy w twojej klasy?
Najlepszym biegaczem to był taki mój kolega Józek. To był niewysoki, ale był bardzo, bardzo żwawy. A najlepiej skakał to mój kolega Zdzisiek, który skoczył chyba wtedy 140 centymetrów. To było wysoko. W klasie siódmej, jak byliśmy. To było wysoko.
A czy w twojej klasie było miłych nauczycieli?
Tak, bardzo wspaniała była pani wychowawczyni i był jeden pan taki, który nas uczył biologii. Bardzo lubiliśmy, a on nas. Z nami chodził na wycieczki niektóre, na przykład poznawać jakieś zwierzątka, czy to krety, czy myszy, czy takie były na zbożach szkodniki. To rozpoznawaliśmy. Były to zajęcia ciekawe z biologii.
A bawiło się fajnie na przerwie?
No różne przerwy były i wesołe, i czasami nawet były bójki. Chłopcy niekiedy to robili takie przepychanki. Jak to chłopcy, wiesz, to w formie żartu, ale one się kończyły niekiedy prawie że dramatycznie.
Ale czy na których zabawach było niebezpiecznie?
No, niektóre zabawy były niebezpieczne. Na przykład była pod szkołą wysoka górka, na której było zawsze dużo śniegu i zjeżdżaliśmy tak, albo na sankach, albo na butach. I tworzone były takie pociągi, że kolega kolegę trzymał pod boki i na zgiętych kolanach zjeżdżaliśmy. To było niebezpieczne, bo taki pociąg potrafił się wykoleić i się wszyscy poprzewracali. Ho, to nie było takie słodkie.
A.